To już teraz, widzowie, zaczynamy anecior strimy news.
Czas na news.
anecior streamy.
No co ty na to, mały, chciałbyś te bimbały?
Lasarna, aktualizacja dotycząca wielkiego projektu. Lasarna poinformowała na swoim Instagramie, że zła wiadomość, jednak wielki projekt będzie w kwietniu, a nie w marcu. Także jeszcze trochę poczekamy, ale jest na co, bo jestem niesamowicie ciekawa. Mówiła, że musiała zmienić prawnika, bo ją chciał oszukać. <laughs> Boże, gołąb, nie pisz takich fake newsów. Gdy mi Lasarna powiedziała, że ma prawnika, że wydała trzynaście koła na ten projekt i że robi go w ogóle z mężem i że to będzie trwało kilka miesięcy i to wszystko, to ja w tym momencie bym już była w stanie uwierzyć we wszystko. Naprawdę? Poważnie? Na live było u niej wczoraj? Prawnik ją chciał oszukać? Czy to jest legalne? At this point Lasarna chyba opowiada jakiś swój sen. Czy próba oszustwa jest legalna? Widzowie, powiedzcie mi. Lasarna podzieliła się z nami jej tak naprawdę obawami dotyczącymi najnowszego, dużego projektu, który przygotowuje już od dłuższego czasu. No i napisała na swojej storce tak. Chyba zaraz zwymiotuję z nerwów. Czasami czuję, że ten projekt mnie przerasta. Jestem wdzięczna mojemu mężowi, bo bez niego już bym się poddała. Trzymajcie kciuki, aby udało się wszystko na kwiecień. I tu zostało napisane P S, jeśli Aneta wrzuci do swoich newsów, to serdecznie pozdrawiam. My również pozdrawiamy. Tak, Lasarna ma męża. Dlaczego wy jesteście tacy tym zaskoczeni, jak ona wszędzie o tym mówi wprost i bardzo otwarcie. Jak się tutaj dowiadujemy, ciężki jest ten projekt, trudny w realizacji, pewnie czasochłonny i pewnie pracochłonny, z tego co pisze Lasarna. Trzymajmy kciuki, żeby wszystko poszło dobrze. No i druga storka, tutaj już trochę ciekawsza rzecz. Całą sprawę utrudnia fakt, że nienawidzę rozmawiać telefonicznie. Same, same girl. I jeszcze jak coś napiszę, a ta osoba mi od razu odpisze. Same! Też tego nie lubię. Stresuję się napisać oficjalny e-mail wiadomość, tyle mnie energii zżera samo wysłanie, a ta osoba odpisuje od razu i ja wtedy też muszę, a nie jestem przygotowana psychicznie na konwersację. Proszę, powiedzcie, że nie tylko ja tak mam. Jezu, też tak mam. Napisanie maila jakiegoś oficjalnego pochłania mi tyle energii, że napisanie potem od razu po kilku minutach kolejnego byłoby jakimś wyczerpaniem mojej całej energii na cały dzień. Dlaczego tak mam? Nie wiem. Lasarna, trzymamy kciuki. Nie przemęczaj się, dziewczyno. Nie bierz na siebie za dużo odpowiedzialności, bo to może naprawdę zryć banie i odebrać jakąkolwiek przyjemność z tego, co się robi. Trzymaj się, Lasarna. Info na temat gazetek i depozytka. Mam nowe informacje, które przesłał mi admin grupy moviestarplanet M S P. Hejo, właśnie obejrzałem twój najnowszy film, no i oczywiście nie ominął mnie wątek gazetek w nim, więc chciałbym tutaj wyjaśnić, dopowiedzieć pewne kwestie. Na samym starcie chciałbym powiedzieć, że bardzo się cieszę, że korzystasz z naszej grupy i materiałów na niej dostępnych. Jako administracji nie mamy z tym absolutnie problemu, wręcz przeciwnie, bardzo nas to cieszy. Dzięki, bardzo miło mi. Ja dostałem bana, że cennik daje widzom.
To chyba mam specjalne traktowanie w takim razie. Anyway, wracając jednak do tematu, Daniel, bo tak naprawdę nazywa się Depozytek, to typek, który nie miał żadnego związku z M S P. Dołączył na grupy w celu sprzedaży gazetek. Czyli jak pamiętacie, na ostatnim anecior strimy News był poruszany temat niejakiego depozytka, który w bardzo dużym skrócie sprzedawał masowo paletę gazetek z moviestarplanet, sprzedawał kody z tych gazetek, tak ściślej mówiąc. Przez to zostały zablokowane kody do gazetek, już nie można ich używać. Dostał paletę gazetek ze zwrotu, a jakiś tam jego znajomy poprosił go o sprzedaż kodów, za co on otrzymywał jakiś tam procent. Początkowo jako administracja byliśmy trochę speszeni, ponieważ niecodzienną sytuacją jest to, że ktoś ma paletę gazetek, no ale potem jak Daniel przeszedł weryfikację, umożliwiliśmy mu takową sprzedaż. No i tutaj w skrócie, czemu zablokowali kody? Dlaczego M S P zdecydowało się na taki krok? Bali się oni, że gracze przestaną kupować V I P na tydzień w zamian za kupienie kodów. To samo, co mówiłam też na anecior strimy News, że też właśnie mi się tak wydaje, że to przez to, że po prostu mniej będzie osób kupujących V I P, przez to, że ktoś wysłał zdjęcie palety, wiedzieli oni, iż jest tego masowa ilość, także osoba zgłaszająca to wysłała dosłownie to zdjęcie palety tego y, depozytka z tymi gazetkami. I w obawie przed stratą zarobku z V I P-ów na tydzień wyłączyli całkowicie opcję w grze bez wczesnego poinformowania graczy o całej sytuacji. Daniel napisał do supportu M S P. Początkowo udawali jak zawsze, że nie wiedzą, o co chodzi, jednak później Kaja odpisała bardziej konkretną odpowiedź. Sam depozytek nie pozostawił tego płazem i zaczął działać poza M S P. Też wam to pokażę tak naprawdę, co dokładnie zrobił depozytek w tym celu. Rzeczywiście zaczął to zgłaszać do po prostu jakichś innych instytucji. Nigdzie nie było informacji o tym, że kody kiedykolwiek wygasną lub że mają datę ważności. Podejrzewamy, że zgłosiła to między innymi osoba, której Daniel odmówił sprzedaży V I P-a na rok z gazetki, ponieważ musiałby zejść z ceny aż dwieście złotych. Czyli osoba, która była chętna na kupno tego V I P-a i po prostu się z nim targowała, chciała tego V I P-a taniej niż oferował depozytek, prawdopodobnie również jest tą samą osobą, która zgłosiła to, co on robi. Sprzedaż mu szła i nic nie wskazywało na to, iż tak to się zakończy. No i tutaj mamy odpowiedź Kai, którą otrzymał depozytek w sprawie gazetek. Ponieważ magazyny nie są już dostępne w sprzedaży, a co za tym idzie, funkcja w grze jest nieaktywna, nie jesteśmy w stanie udzielić Ci dalszej pomocy w rozwiązaniu tego problemu. Trochę takie unikanie tematu. Także depozytek uznał, że jakieś nowości masz w sprawie gazet, muszę jeszcze zweryfikować, czy każda gazetka ma jakiś unikalny kod, ale chyba nie ma. U O K I K napisał mi, żebym zgłosił tą sprawę do Europejskiego Centrum Konsumenckiego. Kilka dni temu mi odpisali, ale przed zgłoszeniem tego do nich chcę zadzwonić do Egmont, bo możliwe, że oni będą musieli kasę mi oddać. Także depozytek, jak się okazuje, zgłosił tę sprawę do U O K I K-u. Z kolei U O K I K odesłał go do Europejskiego Centrum Konsumenckiego. Pewnie dlatego, że to nie jest firma zarejestrowana w Polsce, tylko to jest trochę Bardziej skomplikowane chyba, I guess, ale z drugiej strony gazetki były stricte w Polsce, więc trochę mnie to zastanawia. Czy będzie trzeci pozew? O Jezu! Boże, mam już tytuł na nowe anecior strimy news. Czy będzie trzeci pozew M S P? Także no, tak wygląda sprawa z depozytkiem. Akwarium mi pomógł zapytać Emilki, która jest, jak wiecie, studentką prawa, no i wypowiedziała się na ten temat. Tutaj mamy generalnie wyjaśnienie, czym jest konsument i czym jest producent. No ale to chyba wszyscy wiemy, więc tutaj pominę to. Patrząc na przepisy obowiązujące w naszym kraju, kupując gazetkę zawierającą dodatkową zawartość oferowaną przez wydawcę, która jednocześnie stanowi jej promocję, konsument, zgodnie z polskim prawem, powinien mieć możliwość wykorzystania towaru w sposób zgodny z ofertą producenta. Czyli wszyscy się raczej zgadzamy z tym, tak? Ponieważ M S P wycofało możliwość wykorzystania kodów z gazetek, mimo że nadal są one oferowane w starych prenumeratach, można uznać, że produkt jest wadliwy. Bardzo celne spostrzeżenie. No i tutaj potem jest tak. Zgodnie z U O K I K stanowi to wadę towaru, ponieważ producent oferuje zawartość, której nie można w pełni wykorzystać. Może to być podstawą do reklamacji produktu przez konsumenta. Można to również uznać za wprowadzenie w błąd, czyli albo wadliwy produkt, albo wprowadzenie konsumenta w błąd. Jeśli producent gry przestał obsługiwać kody, sprzedawca może argumentować, że to nie jego wina, ale z perspektywy prawa konsumenta liczy się to, czy produkt spełnia swoją funkcję. Jeśli nie, jest wadliwy i podlega reklamacji. Także tak, no ja potem się dopytałam, gdzie tak naprawdę można w takim razie te gazetki reklamować? No bo tak, najniższym podmiotem są wszystkie sklepy, empiki, właśnie sklepy z prasą, gdzie można te gazetki nabyć, nie? Potem trochę wyżej w hierarchii mamy cały Egmont, z którym M S P ma współpracę, który te gazetki produkuje. No i jeszcze wyżej mamy samo M S P. No i gdzie tu tak naprawdę złożyć reklamację? Czy u moviestarplanet, czy u Egmontu, czy w tych sklepach, Empikach, gdzie się dokładnie nabyło tę gazetkę, nie? To jest też wypowiedź Emilki, tylko że skopiowana. Prędzej u Egmonta, bo oni są wydawcą, niżeli u sprzedawcy. Czyli no według Emi, jeżeli ktoś ma gazetkę i nie działa w niej kod, to powinien spróbować ją zareklamować w Egmoncie. Ale co zrobi Egmont, jak oni nie mają jak te kody aktywować? Mogą jedynie skopać dupę M S P za to. Uwaga, piszę. Tłumaczę już co Egmont. Dobra, dobra, dobra. Czekamy, Emilka. Egmont im nasra do mordy za to, dobra. A ja im nasram do dupy. Mój statement, co ja zrobię z niedziałającymi kodami? Uwaga. Nasram Klausowi do dupy. <laughs> Przepraszam, poniosło mnie, wcale tak nie zrobię. To zależy, co jest w umowie pomiędzy Egmontem a M S P, bo na pewno taką umowę zawierali pomiędzy sobą przy wydawaniu gazetek. Tego typu sprawy są przewidywane. Podejrzewam, że jakaś kara umowna, która będzie zawierała jakieś odszkodowanie. Są różne kary umowne. Chyba że Egmont się wkurzy na tyle, w najgorszym wypadku jakiś pozew międzyspółkowy. Że Egmont pozwie M S P. Czy to kolejny pozew?
M S P ma czwarty pozew? O Boże.
O Boże.
Ej, ale takie mam pytanie. Czy naprawdę nigdzie nie było żadnej informacji na ten temat, że kody po jakimś czasie wygasają? Bo może nie wiem, gdzieś w jakimś regulaminie Egmontu albo w regulaminie tych gazetek, albo gdzieś małym druczkiem było napisane coś, że kody nie obowiązują do jakiegoś tam, jakiejś tam daty. Może gdzieś coś takiego jest, bo tak naprawdę szczerze, wszyscy mówią, nigdzie czegoś takiego nie ma, ale czy ktoś to tak naprawdę sprawdził i przefiltrował wszystkie miejsca, gdzie teoretycznie coś takiego mogłoby się pojawić? No nie wiem. Jeśli UOKiK odesłało tego depozytka do E C K, to raczej nie mają nic takiego w regulaminie, bo Egmont nie podejrzewali, że M S P powie elo, nie ma kodów, wsrajcie się. No dobra, no zobaczymy, jaki będzie rozwój sytuacji. Odpowiedź Kaja na temat zmiany cen V I P-ów plus zwierzaków. Czy w moderacji pracują już tylko dwie osoby? Tytuł trochę enigmatyczny, trochę nie wiadomo, o co chodzi. Kaja, nowa moderatorka M S P, która zajęła miejsce Bibi. Nie wiem, czy to zauważyliście, że w ogóle Bibi zniknęła, a na miejsce Bibi pojawiła się Kaja i wszystkie wiadomości, jak sobie prześledzicie wstecz z moderacją i jeżeli pamiętacie, że gdzieś wam odpisywała Bibi, to teraz na miejsce Bibi wszędzie jest Kaja. Ona po prostu przejęła tak jakby jej konto na Zendesku, a z kolei Noach, który był też jednym z niewielu jeszcze aktywnych polskich moderatorów, zniknął i śladu po nim nie ma. I słyszałam od Atsuko, że podobno Noacha też wywalili, że już teraz są tylko dwaj moderatorzy, że jest James i Kaja. Czy wy ostatnio pisaliście coś z moderacją? I czy odpisał wam Noach? Bo on podobno od kilku miesięcy właśnie nie odpisuje. I no, jeżeli mają dwóch moderatorów na trzy gry, to trochę lipa i trochę współczuję. Ale mimo to nowa moderatorka Kaja sprawdza się całkiem dobrze póki co. Tutaj mamy informację i statement tak naprawdę moderatorki w kwestii nowych cen V I P-ów. Rozumiemy, że nowe ceny V I P i pakietów, jak również wprowadzone aktualizacje mogą budzić frustrację i wpływać na wrażenia z gry. Chcielibyśmy jednak wyjaśnić, że jako moderatorzy jesteśmy odpowiedzialni za wspieranie graczy i dbanie o przestrzeganie zasad gry jak najlepiej tylko potrafimy, ale niestety nie mamy wpływu na decyzje związane z cenami czy zmianami w mechanikach gry. Niemniej jednak jesteśmy w pełni świadomi, że wielu graczy wyraża swoje niezadowolenie z tych zmian i przekazujemy te opinie do odpowiednich działów. Dziękujemy za Twoje zaangażowanie i troskę o społeczność moviestarplanet. Twoje opinie naprawdę mają znaczenie i pomagają nam dążyć do poprawy, która niestety nie trwa z dnia na dzień. Niektórzy z Was mogą powiedzieć, takie P R-owe pierdolenie. Obietnice bez pokrycia, bo niby mówi, że przekazuje to do odpowiednich działów, a czy przekazuje, to nikt nie wie, ale tak naprawdę powiem Wam szczerze, że nawet coś takiego mnie cieszy. Nie jest to odpowiedź z bota, jest to odpowiedź miła, no czuć, że to pisał człowiek. No aż się po prostu milej robi na sercu, gdy widzisz coś takiego, a nie odpowiedź z bota. W sensie te, te wiadomości gotowce, które wysyłają cały czas. Dobrze, że przynajmniej odpisała normalnie. Kolejna odpowiedź moderatorki. Tutaj mamy już trochę ciekawszy statement, bo mamy Wypowiedź na temat problemu z brakiem starcoinsów, jeśli chodzi o głaskanie zwierzaków. Niestety większość błędów jest nam znana i ciężko pracujemy nad ich rozwiązaniem. Jeśli chodzi o głaskanie zwierząt, uwaga, to jest bardzo ciekawe, jest to nowa aktualizacja! Jest to nowa aktualizacja po prostu, widzowie! O co wam chodzi, że nie możecie dostawać starcoins ze zwierzaków? To jest po prostu nowa aktualizacja! Wszystko jest pod kontrolą, w której obowiązuje czas odnowienia między głaskaniem zwierząt, który wynosi pięć sekund. Jeśli pogłaszczysz zwierzę w ciągu tych pięciu sekund, nie zostanie nagrodzone żadne starcoins. Wizualnie wyświetli się jeden starcoin, ale nie zostanie on dodany do twojego portfela. No i tak, teraz się zastanawiam, czy tu chodzi o to, że po prostu możesz zarabiać na zwierzakach, tylko musisz je głaskać co pięć sekund?
Muszę to sprawdzić!
Czy one wszystkie mają setny level? Tak, więc powinny dawać pięć starcoinsów. Uwaga, klikam pierwszego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Odliczę więcej, tak, żeby mieć po prostu zapas. Okej. I kolejny. What? Dobra, i teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No way! Jednak można zarabiać na zwierzakach, tylko będzie to trwało o wiele dłużej. Dostałam takiego maila. Wysyłam tu, bo nie wiem, gdzie indziej odczytasz. osiemnastego stycznia około dwadzieścia minut po północy. No i tutaj mamy... Jest. Takie rzeczy na plaży. Ja tak to zobaczyłam. Tak sobie myślę, what the fuck, co to w ogóle jest? Co to w ogóle jest? Kto to w ogóle jest? O co tu chodzi? Okazało się, że to jest jeszcze nic, bo mamy gorsze nagrania z tego, co się wtedy działo. No więc coś takiego. Coś takiego miało miejsce w nocy z piątku na sobotę. Nawet nie wiem, jak to skomentować, aż mi szkoda słów. Co to w ogóle jest za grafika? Co to jest za zdjęcie? O co tu chodzi w ogóle? Okej, dobra, spróbujemy coś na ten temat powiedzieć. W skrócie, no na czatach działo się coś takiego i najprawdopodobniej jest to animacja jakiegoś pozdra. No i ktoś chyba podmienił grafikę z M S P na te zdjęcia i mega tego nasrał i coś takiego się stworzyło, nie? Zamiast po prostu latających serduszek to są latające takie mordy. Najbardziej w tym wszystkim jest dla mnie zabawne i ironiczne, że to się wydarzyło dzień po zwiększeniu cen V I P-a, nie? Dlaczego to jest ironiczne? Dlatego, że życzą sobie płacić więcej za pakiety w tej grze, tymczasem gra wygląda tak. Dostaliśmy dzisiaj, widzowie, przeciek nowego pakietu. Jestem rozczarowana. Tak wygląda właśnie najnowszy pakiet. Mamy włosy, mamy top, spodnie, buty, oczy i tak jak powiedziałam, brwi. Drugie brwi w pakiecie, jakie kiedykolwiek się pojawiły. No wygląda to słabo. Wygląda to jak set z logowania. Męski chyba nawet trochę jest lepszy, ale no naprawdę jestem strasznie zawiedziona. Dla mnie ten pakiet to jest takie pięć na dziesięć. Podobają mi się jedynie spodnie i nie jestem przekonana co do oczu. Może zerknijmy sobie na to, jak one wyglądają osobno na tym zdjęciu. I tutaj powiem wam, że o wiele bardziej mi się te oczy jakoś podobają. I brwi są bardzo ładne. No, przy pakiecie W D Ż to ten pakiet jest naprawdę ładny. Jeżeli taki kontrast damy, to naprawdę jest ładnie. I tutaj mamy zwierzaka w ogóle z pakietu. Zwierzak akurat ładnie wyszedł. Nie wiem, jak wygląda, jak otworzy oczy, ale uroczy.
Wycena pakietu walentynkowego. Obawiałam się, że nikt tego pakietu nie będzie kupował, dlatego że mamy teraz skate, więc jeżeli ktoś będzie chciał kupować pakiet, no to kupi ten pakiet skate. I że nikt nie będzie kupował tego walentynkowego, więc też nie będzie na jakiej podstawie ustalić jego wyceny. Ale o dziwo znalazłam jakieś osoby, które go wystawiają i tutaj wam mogę przeklikać, jakie to były osoby i jakie ceny się tutaj pojawiły. Takie znalazłam, nie było tego dużo, tutaj w ogóle są ceny jakieś totalnie odklejone, bo spodnie są za trzynaście złotych, oczy za czterdzieści. To jest najniższa cena spodni w ogóle, jaką znalazłam i bardzo zaniżyła ogólną średnią później. Reszta nie jest tak odklejona, reszta mniej więcej trzyma się jakichś tam mniej więcej określonych ram. No i ja sobie te wszystkie ceny wzięłam i obliczyłam średnią. Średnia cena włosów to dwadzieścia trzy ziko, średnia cena topu to siedemnaście ziko, średnia cena spodni to dwadzieścia sześć, tylko te trzynaście ziko za te spodnie bardzo zaniżyło tę kwotę i tutaj by wyszło dwadzieścia osiem albo dwadzieścia dziewięć jakoś. Także to miejcie może na uwadze. Buty średnio są za osiem ziko, oczy trzydzieści trzy, brwi jedenaście ziko. Tutaj niewiele było tych wycen, bo nie wszyscy się w ogóle skapnęli, że ten pakiet ma brwi. No i zwierzak dwadzieścia pięć ziko, czyli tak dość standardowo, jeśli chodzi o zwierzaki. Tak to wygląda. Te ceny sobie możecie z nich korzystać, jeśli macie ochotę. Na Instagramie generalnie jest troszkę dym, jeśli chodzi o Instagrama M S P Global. Faktycznie ich zasięgi pod najnowszymi postami są o wiele wyższe i to niestety nie ze względu na to, że M S P nagle cieszy się wyższą popularnością, no bo jak widzicie tutaj mamy tak czterdzieści trzy komentarze, sześćdziesiąt dziewięć komentarzy, pięćdziesiąt sześć, sto siedem i nagle pięćset pięćdziesiąt jeden komentarzy i tu też trzysta pięćdziesiąt pięć komentarzy. Nie jest to tak jak mówię, bynajmniej dlatego, że M S P nagle cieszy się wyższą popularnością, tylko dlatego, że kurni gracze wylewają swoje żale na temat tej gry i krytykują twórców za to, że podwyższają ceny, a nie oferują tak naprawdę żadnej poprawy jakości gry, żadnych pozytywnych zmian idących za wyższymi cenami. Zobaczymy, jak długo gracze będą kontynuować ten strajk. Klałii założyła swój profil specjalnie dla tatuaże. Witam Państwa, zapraszam na mój tatuażowy profil. No i profil nazywa się Uniko Tattoo. Zaraz sobie na niego wejdziemy i zobaczymy, co tam Klałii wrzuciła. Tutaj mamy jej projekty. Ładna jest ta monstera na przykład. Ten króliczek też mi się podobał. Widziałam go wcześniej na storce. Kotek też fajny. Ten kot mi się już mniej trochę podoba. I świnka leśnego. No taka, bym te nogi może bardziej dopracowała tej śwince. I tutaj możemy się dowiedzieć, że Klałii ma praktyki u tej osoby. Ciocia Maria Incorporated. Bardzo ładne tutaj już są, no. To jest kozak na przykład. Tu było jakieś dupsko, <laughs> więc nie będę zjeżdżała niżej. No, widać tutaj, że naprawdę ładne, także Klałii jest w dobrych rękach, na to wygląda. Tylko wiecie co, jak popatrzyłam na to logo, to to wygląda jak logo jakiejś, nie wiem, firmy ubezpieczeniowej.
Albo, nie wiem, księgowość. W ogóle nie jak logo tatuażystki. No w każdym razie, jakby ktoś był chętny na tatuaż, to dwudziestego siódmego lutego i dwudziestego ósmego macie wolne terminy. W lutym też są jakieś.
Misiuk Siex.
Te cztery projekty bardzo ładne. Te pierwsze. Te dwa tutaj takie wydaje mi się chyba trochę mniej dopracowane już. Kibicujemy, trzymamy kciuki. Logowanie walentynkowe i powiem wam, że to jest ładniejsze niż pakiet. Bardzo mi się podobają te buty, bardzo mi się podoba ta torebka. Włosy też są całkiem spoko. Sukienka taka prosta, ale też ładnie się prezentuje. Są jakieś rękawki tu dodatkowe. I są takie obojczyki chyba tutaj dorysowane. Ej, takie cieniowanie jest fajne, coś nowego, ciekawe. Dałabym tutaj taką ocenę mocne siedem na dziesięć. O wiele lepiej to wygląda niż pakiet. Jest to jakiś zwierzak z eventu walentynkowego, czyli to pewnie będzie ten, co będzie można go kupić. To jest M S P jeden? Aha, no dobra. Nie zwróciłam uwagi. Czyli to pewnie będzie za zadania. Dobra, to nieważne, to wywalone jajca. To jest kot z pakietu kotkowego dwa osiemnaście, tylko rekolor, czekaj. Sprawdzam. Ej, faktycznie! No, w pakiecie dużo ładniej. Tutaj ma on jakieś oczy dziwne. Straszny jest ten kot trochę. Dobrze, że go nie ma na M S P dwa. Ale ci designerzy są leniwi. Jeśli masz na myśli tego kota zrekolorowanego, no to to jest do M S P jeden, no nie ukrywajmy. Ta gra będzie za rok usunięta. Ja się dziwię, że w ogóle oni jeszcze tam wypuszczają, w sensie robią osobne rzeczy do jedynki jeszcze, nie? Że jeszcze, jeszcze im się chce.
Ta kaczuszka dzióbek ma, Ta kaczuszka skrzydła ma. I ogonek też ma. Kwa, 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 kwa. Ta kaczuszka dzióbek ma. Ta kaczuszka skrzydła ma. I ogonek też ma. Kwa, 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 kwa.